Przełomowy wyrok w Australii. Bitcoin uznany za pieniądz, możliwe masowe zwroty podatków. Australijski sąd wydał historyczne orzeczenie, które może diametralnie zmienić sposób traktowania kryptowalut przez system podatkowy. Sędzia Michael O'Connell uznał bitcoina nie za aktywo inwestycyjne, lecz za pełnoprawną formę pieniądza. Oznacza to potencjalne zniesienie obowiązku płacenia podatku od zysków kapitałowych przy transakcjach kryptowalutowych. Wyrok zapadł w kontekście sprawy karnej dotyczącej kradzieży osiemdziesięciu jeden przecinek sześć bitcoina w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Choć sprawa dotyczyła przestępstwa, jej skutki prawne mogą objąć tysiące inwestorów. Według szacunków możliwe zwroty podatków mogą sięgnąć nawet sześciuset czterdziestu milionów dolarów. Australijski Urząd Skarbowy dotychczas traktował kryptowaluty jako aktywa, z każdą transakcją będącą zdarzeniem podatkowym. Nowa interpretacja podważa ten model, otwierając drzwi do istotnych zmian legislacyjnych. Eksperci wskazują, że decyzja sądu może wpłynąć na globalne podejście do opodatkowania kryptowalut. Jeśli wyrok zostanie utrzymany w kolejnych instancjach, Australia może stać się prekursorem nowego, bardziej przyjaznego modelu regulacyjnego dla cyfrowych walut, co miałoby ogromne znaczenie dla inwestorów i rozwoju całego sektora blockchain.
Memecoin Bidena rośnie po diagnozie raka. Internet reaguje na wieści o zdrowiu byłego prezydenta.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Token Geoboden, memecoin oparty na Solanie i luźno nawiązujący do postaci Joe Bidena, zaliczył niespodziewany wzrost o sześćdziesiąt procent w ciągu doby po ogłoszeniu, że u byłego prezydenta U S A zdiagnozowano zaawansowanego raka prostaty. W szczytowym momencie jego wartość wzrosła nawet o osiemdziesiąt procent w ciągu godziny, osiągając prawie zero przecinek zero zero pięć osiem dolara, zanim ustabilizowała się na poziomie około zero przecinek zero zero trzy pięć dolara. Choć może się to wydawać cyniczne, gwałtowne zmiany wartości memecoinów często napędzane są wiralowymi informacjami i emocjami w sieci. Tym razem internet zareagował na dramatyczne wieści zdrowotne osiemdziesięciodwuletniego polityka. Biuro Bidena poinformowało, że nowotwór jest bardzo agresywny i zdążył już dać przerzuty do kości. Jednak lekarze liczą na skuteczność terapii hormonalnych w łagodzeniu objawów.
Wzrost kursu Joe Biden nastąpił mimo wcześniejszego załamania wartości tokena. Po wycofaniu się Bidena z wyborów dwa tysiące dwudziestego czwartego jego cena spadła o niemal dziewięćdziesiąt dziewięć procent z rekordowego poziomu jeden przecinek zero siedem dolara, a kapitalizacja zmniejszyła się z sześciuset czterdziestu ośmiu milionów do zaledwie dwa i pół miliona dolarów. To kolejny dowód na to, jak silnie rynek kryptowalut, zwłaszcza w segmencie memecoinów, reaguje na wydarzenia medialne, często zupełnie oderwane od tradycyjnych zasad inwestowania. Tether wyprzedza Niemcy. Stablecoinowy gigant staje się globalnym graczem w amerykańskich obligacjach skarbowych. Świat kryptowalut właśnie wkroczył do pierwszej ligi finansów publicznych. Tether, firma stojąca za najpopularniejszym stablecoinem U S D T, ogłosiła, że wartość jej portfela amerykańskich obligacji skarbowych przekroczyła sto dwadzieścia miliardów dolarów. To więcej niż posiadają Niemcy. Tym samym Tether znalazł się na dziewiętnastym miejscu wśród największych posiadaczy obligacji U S A na świecie. Dlaczego to ważne? Amerykańskie obligacje skarbowe, tak zwane T-bills, to najbezpieczniejsze aktywa na rynku. A Tether wykorzystuje je jako fundament zabezpieczenia swojej kryptowaluty, której wartość ma być zawsze równa jednemu dolarowi. W czasach rynkowych turbulencji to dla inwestorów sygnał, że firma nie tylko mówi o stabilności, ona ją aktywnie buduje. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku Tether zarobił ponad miliard dolarów z tradycyjnych inwestycji. Straty na rynku krypto? Zrekompensowane przez wzrost cen złota i właśnie obligacje. Firma zaznacza, że to element przemyślanej, konserwatywnej strategii, mającej na celu utrzymanie zaufania do U S D T nawet w najtrudniejszych momentach. W tle toczy się jeszcze ważniejsza gra o regulacje. W Kongresie U S A trwają prace nad ustawami Stable Act i GENIUS Act, które mają uporządkować rynek stablecoinów. Choć branża kibicuje zmianom, nie brakuje politycznych napięć, zwłaszcza wokół wpływów Donalda Trumpa. Tether z cyfrowego outsidera staje się realnym filarem systemu finansowego. A to może oznaczać, że w niedalekiej przyszłości stablecoiny nie będą już alternatywą wobec dolara, tylko jego cyfrowym przedłużeniem. Ripple nawiązuje partnerstwo z Mamo i Zand Bank. Ripple wkracza z przytupem na Bliski Wschód. Firma ogłosiła strategiczne partnerstwo z dubajskim Zand Bank oraz fintechowym Mamo, by wspólnie wprowadzić natychmiastowe, transgraniczne płatności oparte na blockchainie, dostępne przez całą dobę, siedem dni w tygodniu. To nie tylko kolejny krok w globalnej ekspansji Ripple, ale też sygnał, że Dubaj staje się jednym z najważniejszych punktów na światowej mapie innowacji finansowych. Zand Bank, pierwszy w pełni cyfrowy bank w Z E A, planuje dodatkowo wypuścić własnego stablecoina powiązanego z dirhamem, A E D, co może zrewolucjonizować lokalne płatności cyfrowe.
Wspólna platforma Ripple Payments zapewnia dziś dostęp do ponad dziewięćdziesięciu rynków i obsługuje roczny wolumen przekraczający siedemdziesiąt miliardów dolarów. Dla fintechu Mamo to szansa na szybkie skalowanie i dotarcie do tysięcy nowych klientów. Licencja Ripple od Dubai Financial Services Authority, uzyskana w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jeszcze bardziej umacnia jego pozycję w regionie. Firma, mimo problemów prawnych z amerykańskim S E C, nie zwalnia tempa i rozwija swoją technologię tam, gdzie znajduje wsparcie regulatorów. To partnerstwo to jasny sygnał. Przyszłość finansów dzieje się dziś w Dubaju, a Ripple gra w niej jedną z głównych ról. Klienci J P Morgan mogą kupować bitcoiny. Totalna zmiana polityki. Jeszcze kilka lat temu nazywał bitcoina oszustwem i groził zwolnieniami pracownikom, którzy go kupowali. Dziś Jamie Dimon, szef jednego z największych banków świata, ogłasza: klienci J P Morgan mogą legalnie kupować bitcoina. To totalna zmiana kursu dla banku, który przez lata był jednym z najgłośniejszych przeciwników kryptowalut. Nowa polityka została ogłoszona podczas Dnia Inwestora J P Morgan w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dimon przyznał, że choć osobiście nadal nie ufa bitcoinowi, to bank nie może dłużej ignorować potrzeb klientów i rosnącej popularności aktywów cyfrowych. Jest jednak pewien haczyk. J P Morgan nie będzie przechowywać bitcoinów dla swoich klientów. Jeśli ktoś zdecyduje się na zakup, musi zadbać o zewnętrzny portfel lub skorzystać z usług firm trzecich. Decyzja banku wpisuje się w trend rosnącego zaangażowania instytucji finansowych w świat kryptowalut. J P Morgan niedawno zrealizował swoją pierwszą dużą transakcję na publicznym blockchainie, współpracując z Ondo Finance i Chainlink. Warto podkreślić, że ruch ten nastąpił w momencie, gdy Bitcoin osiąga rekordowe wartości, zbliżając się do stu pięciu dolarów. Eksperci sugerują, że może to być sygnał otwierający nową erę, kiedy nawet najwięksi sceptycy zaczynają akceptować cyfrową przyszłość finansów.
Crypto kropka com i Canary Capital uruchamiają pierwszy fundusz C R O w U S A. Crypto kropka com razem z amerykańskim funduszem inwestycyjnym Canary Capital Group uruchomiło Canary C R O Trust, pierwszy fundusz w U S A, który pozwala inwestować wyłącznie w kryptowalutę C R O należącą do sieci Cronos. To nowoczesne rozwiązanie ma na celu ułatwienie dostępu do rynku kryptowalut, szczególnie dla inwestorów, którzy nie chcą sami kupować i przechowywać tokenów. Fundusz jest przeznaczony dla akredytowanych inwestorów, czyli osób lub firm spełniających określone wymagania finansowe. Zamiast samodzielnie zajmować się kryptowalutami, mogą oni kupić udziały w funduszu, który odzwierciedla wartość rynkową tokena C R O. Prosto, bezpiecznie i przejrzyście. To ważny krok w kierunku połączenia tradycyjnego inwestowania z nowoczesną technologią blockchain.
Powiedział Steven McClurg, prezes Canary Capital. Token C R O działa w oparciu o sieć Cronos, która jest szybka, tania i przyjazna dla twórców zdecentralizowanych aplikacji. Dzięki temu uzyskuje coraz większe zainteresowanie w świecie kryptowalut. Eric Anziani, prezes Crypto kropka com, podkreśla, że nowy fundusz to część szerszej strategii firmy, która chce ułatwić inwestowanie w kryptowaluty na rynkach takich jak U S A. To kolejna inicjatywa po wcześniejszych projektach E T F-ów i współpracy z Trump Media and Technology Group. Canary C R O Trust pokazuje, że Crypto kropka com skutecznie łączy świat finansów z technologią, oferując nowe możliwości inwestowania w cyfrowe aktywa w sposób zrozumiały i dostępny. Senat U S A zatwierdza przełomową ustawę GENIUS Act regulującą stablecoiny. Senat Stanów Zjednoczonych zatwierdził ustawę Genius, czyli Guiding and Establishing National Innovation for U S Stablecoins, która wprowadza pierwsze w historii ogólnokrajowe regulacje dla stablecoinów, czyli cyfrowych walut powiązanych z dolarem. Nowe prawo nakłada na emitentów stablecoinów obowiązek utrzymywania rezerw w gotówce lub obligacjach skarbowych, przestrzegania przepisów dotyczących przeciwdziałania praniu pieniędzy A M L i finansowaniu terroryzmu C F T oraz podlegania nadzorowi Rezerwy Federalnej. Choć projekt początkowo napotykał opór, nawet jego współautorki, senatorki Kirsten Gillibrand i Angela Alsobrooks, wstrzymały się od głosu. Ostatecznie po wprowadzeniu poprawek ustawa zyskała ponadpartyjne poparcie. Senator Bill Hagerty, autor ustawy, nazwał ją prorozwojową, podkreślając, że pomoże wzmocnić pozycję dolara w świecie cyfrowych finansów. Nie wszyscy są jednak entuzjastami. Senator Elizabeth Warren ostrzega, że ustawa może zostać wykorzystana politycznie, między innymi przez prezydenta Donalda Trumpa, który pracuje nad własnym stablecoinem U S D jeden. Teraz ustawa trafi do Izby Reprezentantów. Jeśli zostanie zatwierdzona i podpisana przez prezydenta U S A, jako jeden z pierwszych krajów na świecie wprowadzi pełne ramy prawne dla rynku stablecoinów. Coinbase i Ripple chcą przejąć Circle. Circle, wydawca popularnego stablecoina U S D C, przygotowuje się do debiutu na giełdzie, ale równocześnie prowadzi rozmowy o możliwej sprzedaży. Według anonimowych źródeł największe szanse na przejęcie firmy mają Coinbase, największa giełda kryptowalut w U S A, oraz Ripple, znany gracz w płatnościach kryptowalutowych. Circle złożyło już dokumenty do I P O, ale sytuacja na rynku jest dynamiczna, a rozmowy z potencjalnymi nabywcami trwają. Coinbase i Circle mają już bliskie powiązania biznesowe, a Coinbase kontroluje znaczną część przychodów z rezerw U S D C, co czyni ich naturalnymi kandydatami na kupca. Ripple z kolei złożyło ofertę wartą cztery przecinek pięć miliardów dolarów, jednak została ona odrzucona jako zbyt niska. Dyrektor generalny Coinbase Brian Armstrong potwierdził, że firma obserwuje możliwości Choć nie ma na razie konkretnych planów. Rynek I P O, który od lat był uśpiony, zaczyna się ożywiać, co może wpłynąć na ostateczną decyzję Circle. Decyzja Circle będzie miała duże znaczenie dla całego rynku kryptowalut, zwłaszcza dla przyszłości stablecoina U S D C, jednego z najważniejszych cyfrowych aktywów na rynku. Binance F T X chce przerzucić winę za swoją katastrofę. Giełda Binance oficjalnie złożyła wniosek o oddalenie pozwu syndyka masy upadłościowej F T X, który domaga się zwrotu jeden przecinek siedemdziesiąt sześć miliarda dolarów z tytułu transakcji z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Syndyk twierdzi, że środki na wykup udziałów F T X przez Binance pochodziły z nielegalnie wykorzystanych funduszy klientów, a sama giełda F T X była już wtedy niewypłacalna. Binance stanowczo odpiera te zarzuty, podkreślając, że F T X działało jeszcze przez szesnaście miesięcy po sprzedaży udziałów, co świadczy przeciwko tezie o wcześniejszej niewypłacalności. W pozwie pojawia się także zarzut, że C E O Binance Changpeng Zhao złośliwie przyczynił się do masowych wypłat z F T X, publikując na Twitterze informacje o problemach finansowych F T X. Binance wyjaśnia, że tweet był jedynie reakcją na rzetelny raport CoinDesk i nie zawierał fałszywych informacji. Dodatkowo Binance wskazuje na brak jurysdykcji amerykańskiej, podkreślając, że nie wprowadziła bezpośrednich działań na terenie U S A. Upadek F T X pozostaje jednym z największych kryzysów w historii rynku kryptowalut, a jego były szef Sam Bankman-Fried został już skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia za oszustwa. Teraz trwa walka o odzyskanie środków dla poszkodowanych klientów, w której Binance stanowczo broni swojej pozycji. Tokyo Games Token debiutuje na Binance Alpha. Już dwudziestego pierwszego maja Binance Alpha jako pierwsza platforma na świecie pozwoli na handel Tokyo Games Token, cyfrową walutą wspierającą gry A A A A na blockchainie, w tym hitową grę Tokyo Beast. To ważny krok dla fanów nowoczesnych gier i kryptowalut. Co więcej, Binance Alpha przygotowało ekskluzywny airdrop T G T, tylko dla wybranych użytkowników, którzy wykorzystają swoje punkty na platformie. To wyjątkowa okazja, by zyskać tokeny jeszcze przed szeroką dostępnością. T G T to pierwszy japoński token A A A, który łączy świat Web trzy z grami wysokiej jakości. Dzięki ograniczonej podaży, jeden miliard tokenów, ma zapewnić stabilną i zdrową gospodarkę w grach blockchainowych. Poza Binance Alpha token pojawi się też na popularnych giełdach takich jak Bybit, KuCoin czy QuickSwap, co ułatwi handel na całym świecie. Dodatkowo Tokyo Games Token będzie działać na szybkiej i taniej sieci Immutable Z K E V M, a część tokenów trafi do społeczności w kolejnym airdropie. Cena T G T już zareagowała, wzrost o prawie piętnaście procent pokazuje, że rynek czeka na ten projekt z dużym entuzjazmem. Jeśli interesujesz się gamingiem i kryptowalutami, to świetna okazja, żeby poznać Tokyo Games Token. Przyszłość cyfrowych gier zaczyna się właśnie teraz.
Binance U S doda Turbo, token inspirowany czatem G P T. To miał być tylko żart. Turbo, memecoin stworzony przez ChatGPT jako eksperyment, niespodziewanie stał się jednym z najgorętszych tematów w świecie krypto. W ciągu ostatnich trzydziestu dni jego wartość wzrosła o sto czterdzieści procent, a dziś oficjalnie debiutuje na amerykańskiej giełdzie Binance U S. Dla projektu bez realnej użyteczności czy roadmapy to ogromny krok naprzód. Turbo zyskał popularność dzięki społeczności, która nadała mu nowe życie jako cyfrowemu symbolowi kultury internetu. Jest wykorzystywany w świecie N F T, sztuki cyfrowej i memów, a teraz, z pomocą dużej giełdy, zyskuje szansę na dalszy rozwój. Z technicznego punktu widzenia sytuacja wygląda interesująco. Wskaźnik A D X wynosi dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt trzy setne, co sugeruje, że trend wzrostowy dopiero się rozkręca. Jeśli przekroczy poziom dwudziestu pięciu, może to potwierdzić rosnącą siłę byków. Z kolei R S I pięćdziesiąt przecinek pięćdziesiąt dwa wskazuje na neutralne momentum. Rynek czeka na impuls, który przesądzi o dalszym kierunku. Obecnie Turbo balansuje tuż nad ważnym poziomem wsparcia zero przecinek zero zero pięćdziesiąt trzy U S D. Jeśli notowanie na Binance U S wzbudzi większy popyt, możliwe jest wybicie w górę i atak na opór przy zero przecinek zero zero pięć osiem sześć U S D. W przeciwnym razie token może spaść w okolice zero przecinek zero czterdzieści dziewięć U S D. Debiut na Binance U S może okazać się kluczowym momentem dla Turbo. Czy to tylko chwilowa fala euforii, czy początek nowego rozdziału w historii najbardziej nietypowego memecoina ostatnich miesięcy? Czas pokaże. Korea Południowa i Unia Europejska jednoczą siły przeciw hakerom z północy. Korea Południowa i Unia Europejska zacieśniają współpracę w walce z cyberzagrożeniami, które w coraz większym stopniu pochodzą z Korei Północnej. Podczas wtorkowego spotkania w Seulu przedstawiciele obu stron zgodnie wskazali Pjongjang jako główne źródło ataków wymierzonych w infrastrukturę cyfrową, w tym kradzieże kryptowalut na gigantyczną skalę. W ciągu ostatnich dwóch lat północno-koreańscy hakerzy, tacy jak grupa Lazarus, wykradli cyfrowe aktywa warte około jeden przecinek siedem miliarda dolarów. Środki te mają wspierać nie tylko program nuklearny reżimu, ale także, jak sugerują zachodnie służby, działania Rosji w Ukrainie. U E i Korea Południowa chcą temu przeciwdziałać poprzez lepszą wymianę informacji, wspólne śledztwa i pomoc technologiczną dla krajów słabiej rozwiniętych cyfrowo. W planach są też wspólne standardy cyberbezpieczeństwa oraz działania edukacyjne. Sojusz Seul-Bruksela nie kończy się na reagowaniu na ataki. Ma stać się trwałą tarczą ochronną dla otwartego i bezpiecznego internetu.
VeChain Renaissance już w lipcu. VeChain szykuje rewolucję. Już w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku rusza długo wyczekiwana aktualizacja Renaissance, która całkowicie odmieni zasady gry w ekosystemie W E T. Co się zmieni? Po pierwsze staking, koniec z pasywnym zarabianiem. Teraz, aby zdobywać nagrody, trzeba będzie aktywnie stakeować swoje tokeny W E T. Dodatkowo pojawi się nowatorski system Delegator N F T, który da różne poziomy zaangażowania i podział nagród. siedemdziesiąt procent dla delegatorów i trzydzieści procent dla walidatorów dbających o sieć. To nie koniec. VeChain wprowadza nową ekonomię tokena. Wszystkie podstawowe opłaty transakcyjne będą spalane, co zmniejszy podaż W E T i może podbić jego cenę. Inflacja tokena V T H O spadnie aż o siedemdziesiąt dwa procent, ale aktywni użytkownicy nadal będą nagradzani atrakcyjnie. Co więcej, VeChain stanie się w pełni kompatybilny z Ethereum Virtual Machine, co ułatwi tworzenie aplikacji i współpracę z innymi blockchainami. Już teraz trwa testowa faza Galactica, która wprowadza dynamiczne opłaty i większą przejrzystość działania sieci. A wisienką na torcie jest zdobycie licencji MiCAR, Europejskiego Certyfikatu Regulacyjnego, który otwiera drzwi do partnerstw z firmami z całej U E. Renesans to ogromna szansa na rozwój i wzrost wartości W E T. VeChain szykuje się na nową, ekscytującą erę. Sui zaskakuje rynek DeFi. Sui wchodzi na salony DeFi z hukiem. W zaledwie kilka miesięcy dwa tysiące dwudziestego piątego roku osiągnął aż czterdzieści osiem przecinek cztery miliarda dolarów obrotu na zdecentralizowanych giełdach D E X, zostawiając w tyle takie ekosystemy jak Avalanche, Polygon, Optimism czy Ton. W maju dwutygodniowy obrót sięgnął rekordowych trzy przecinek osiemdziesiąt trzy miliarda dolarów, a codzienne wolumeny przekraczają czterysta milionów dolarów. Co stoi za tym sukcesem? Przede wszystkim ultraniskie opłaty, błyskawiczne transakcje i dynamicznie rosnąca liczba zdecentralizowanych aplikacji. Deweloperzy pokochali Sui za przyjazne środowisko, a inwestorzy za szybkość i efektywność. Ten błyskawiczny wzrost aktywności może zwiastować nową erę w DeFi. Coraz więcej projektów przenosi się na Sui, widząc w nim technologiczną przewagę i rosnące zaufanie społeczności. Jeśli ten trend się utrzyma, Sui może wkrótce stać się jednym z głównych filarów przyszłości zdecentralizowanych finansów, z potencjałem, by przedefiniować cały sektor. Milei zamyka śledztwo w sprawie kryptowalutowego skandalu Libra. Argentyński prezydent Javier Milei oficjalnie zakończył śledztwo w sprawie kryptowalutowego skandalu Libra, podpisując dekret o rozwiązaniu specjalnej jednostki badawczej I T U. Jednostka miała wyjaśnić kontrowersje związane z promocją projektu Libra, którego wartość w lutym gwałtownie wzrosła po publicznych rekomendacjach Milei, a następnie spektakularnie się załamała, powodując straty rzędu dwustu pięćdziesięciu jeden milionów dolarów. Libra zyskała rozgłos, gdy Milei zamieścił w mediach społecznościowych wpis zachęcający do inwestycji. Token skoczył z niemal zera do pięciu dolarów, osiągając kapitalizację około pięciu miliardów U S D, po czym w krótkim czasie spadł niemal do zera. Według Cointelegraph aż osiemdziesiąt sześć procent inwestorów poniosło straty, a podejrzenia o manipulacje rynkowe i insider trading natychmiast rozgrzały debatę publiczną. Choć prezydent tłumaczy, że działał w dobrej wierze, jedynie promował potencjalne narzędzie finansowania startupów, wielu Argentyńczyków nie dało się przekonać. Afera mocno nadszarpnęła jego wizerunek. Aż pięćdziesiąt osiem procent obywateli deklaruje spadek zaufania do głowy państwa. Zamknięcie śledztwa wywołało falę krytyki ze strony opozycji, która zapowiedziała utworzenie niezależnej komisji w celu dalszego badania sprawy. Libra stała się symbolem ryzyka związanego z brakiem regulacji rynku kryptowalut i lekkomyślnej promocji przez osoby publiczne. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.